Bartosz Głowacki, uczeń Państwowej Szkoły Muzycznej w Sanoku, swoją grą na akordeonie urzekł niejednego. Ostatnio na kolana powalił publiczność zgromadzoną w studiu koncertowym Polskiego Radia i Telewizji w Warszawie oraz telewidzów wiernie śledzących finał ogólnopolskiego konkursu Młody Muzyk Roku 2009 w TVP Kultura. Występ 17-letniego Zagórzanina zachwycił także jury, które nie szczędząc pochwał przyznało Bartkowi najwyższą nagrodę, czyli udział w półfinale konkursu Eurowizji dla młodych muzyków.
No, poziom był bardzo wysoki, każdy instrumentalista prezentował to, co najlepsze dla jego instrumentu. Myślę, że trudno było rywalizację i jury miała bardzo trudną pracę.
Na ten niezwykle krótki okres, niecałe 3 tygodnie, kiedy pracował z tym utworem, to był to wyczyn. Przygotowując się, stawialiśmy sobie najwyższe cele, ale szanse stawialiśmy na matematyczne 1 do 7, aby właśnie nie zapeszyć. No wyszło znakomicie, było to w pierwszej chwili szokiem dla nas, ale no zwłaszcza po wypowiedziach przewodniczącej jury Agnieszki Duczmal, no uwierzyliśmy, że to jest jawa, a nie sen i że to rzeczywiście Bartek no najbardziej tutaj wykazał się przede wszystkim współpracą z orkiestrą, co było najbardziej oceniane w tym finale.
Muzyczny show młodego akordeonisty w towarzystwie orkiestry podziwiali uczniowie pierwszego LO, koleżanki i koledzy z klasy Bartka.
Spotkaliśmy się u naszego kolegi. Przyszło parę osób, nawet spoza Sanoka, pozjeżdżaliśmy się. Był gorący doping, nawet niektórzy zaczęli śpiewać, przyśpiewki jakieś. Skakaliśmy oczywiście ze szczęścia, z radości. Każdy wysłał co najmniej kilkanaście SMS-ów na niego.
O tym, że Bartek będzie występował 28, wiedzieliśmy już dużo wcześniej i chcieliśmy właśnie towarzyszyć mu w tym wszystkim jakoś tak razem, klasowo. Więc zgadaliśmy się właśnie, że u kolegi będziemy to wszystko oglądać i nawet napisaliśmy SMS do naszej sorki, żeby też <laughs> mu towarzyszyła. Oprócz tego rozwieszaliśmy po całej szkole plakaty, żeby właśnie każdy uczeń naszej szkoły wiedział przynajmniej o tym, że on będzie występował właśnie w tej telewizji. Bardzo wierzyliśmy w to, że w to wygra, ale wiedzieliśmy, jaka jest konkurencja, prawda? I też właśnie mieliśmy nadzieję przynajmniej, że będzie się starał i mieliśmy nadzieję, że przynajmniej jakoś w ten sposób pomożemy, wysyłając nawet te SMS-y. No ale oczywiście wszyscy gorąco wierzyli i niesamowicie się cieszyli, kiedy właśnie usłyszeli, że to Bartek jednak jest zwycięzcą.
Koledzy z klasy prócz ogromnego talentu Bartka są zdumieni jego skromnością.
Na pewno odniósł wielki sukces i bardzo mu gratuluję tego jak wszyscy, ale pozostał tym samym człowiekiem, jaki był zawsze, jaki znam go od początku. Nie zmienił się i jest naprawdę bardzo skromny.
To nie widać tego, że Bartek wygrywa te konkursy. Jednak jak wróci do szkoły, to jest taki sam normalny uczeń.
Z osiągnięć Bartosza cieszy się także dyrektor ogólniaka Robert Rybka, który razem z innymi pedagogami szkoły stara się przygotować Bartka do matury.
Główne nasze zadanie polega na tym, żeby mu pomóc.
Jest pewne, że Bartek będzie kiedyś studiował w szkole muzycznej, niemniej jednak, aby mógł rozpocząć studia, musi zdać, tak jak wszyscy uczniowie, maturę. A więc nasze główne zadanie polega na tym, żeby go do tej matury przygotować. Nie jest to takie łatwe, ponieważ w związku ze swoimi zainteresowaniami, w związku z różnymi koncertami, Bartek dużo czasu przebywa poza Sanokiem i prawda jest taka, że bywają takie tygodnie, że w ogóle go w szkole nie ma. Natomiast my bardzo byśmy chcieli, aby mimo tych licznych usprawiedliwionych nieobecności udało mu się z powodzeniem zdać maturę, no i potem zacząć studia muzyczne.
Osiągnięcie tytułu Muzyka Roku kosztowało Bartka wiele godzin ciężkiej pracy. Przed ogólnopolskim finałem ćwiczył po 5-6 godzin dziennie w szkole muzycznej. Na nowym akordeonie zakupionym za nagrodę przyznaną przez burmistrza Zagórza Bogusława Jaworskiego trenował także w domu.
Jest to akordeon Pigini Sirius Millennium. Dzięki nagrodzie od burmistrza mogłem skupić taki akordeon takiej klasy.
Swój sukces Bartek zawdzięcza przede wszystkim sobie, nie zapomina jednak o ludziach, którzy w jego osiągnięciu mu pomogli.
Dyrektor Smolik, bardzo dziękuję mu. No oczywiście burmistrz miasta gminy Zagórz, bez których akordeon bym nie zakupił i nie miałbym na czym zagrać po prostu. I myślę, że rodzice też się przyłożyli do tego.
Jestem mile zaskoczony, że Bartek tak docenia rolę swojego pedagoga. No ale sądzę, że to jego skromność przemawia przede wszystkim zasługa w jego i talencie, i ogromnej pracy. I no myślę temu właśnie, że ta współpraca nasza jest od początku bardzo udana. Nie pamiętam, żeby przez 5 lat, żeby opuścił choć jedną lekcję bez jakiejś choroby, która go zmogła rzeczywiście. A na lekcję przychodzi prawie codziennie praktycznie. <laughs> Także jest to tytaniczna praca, która zaowocowała.
Bartek będzie reprezentował Polskę podczas konkursu Eurowizji dla młodych muzyków w Wiedniu. Choć do finału w maju pozostało jeszcze kilka miesięcy, muzyk i jego nauczyciel już przygotowują repertuar, który ma podbić nie tylko Polskę, ale i Europę.
Chciałbym skończyć akademię tutaj w Polsce. Może później studiować za granicą. No i grać, cały czas grać.